Hej, ja dzisiaj nagrywam, jak gram w jakieś komputery. Zaczekajcie. O. No jest okej. Dobra, naciskamy try. Już troszkę gdzieś grałem w to. Dobra. Teraz musimy znaleźć swoje biuro. O. To będę miał dużo jeżdżenia. Tak, na sprzedaż to kupuję to. I wchodzę do siebie. I tutaj zobaczcie, mam taki komputer, no. Tylko to trzeba postawić jakieś monitory, coś. Mata. O! O! To jest pod klawiaturę. A, dobra. A nie, to jest pod tego. To dobra, nieważne. Przynajmniej to. O. Tutaj postawić takie dwa monitory. Jeszcze komputery, nie, słuchawki. To te. Klawiatura to. No dobra. I to wszystko, no dobra. Jest okej. Teraz tylko musimy się uzbierać złoto i ja wam coś zaraz pokażę. Nie no, co jest? Halo, halo. Dobra, nieważne. Nie to kliknąłem. Nie to, nie to, nie to, nie to, tu. Okej. Czyli co pół minuty dostaję milion złota, no okej. I muszę to wszystko sobie ulepszyć, całe swoje biuro za te pieniądze, które mam. No dobra, to kupuję kolejne biurko, no i kolejne biurko. Kolejne. No i kolejne.
O, no to piwnicę zaraz będę mógł kupić, no ale nie mogę jeszcze. No bo jeszcze bardzo dużo mi brakuje. Okej. Komputer, idziemy po komputer zrobić. To najlepszy. Gdzie on jest? O, tutaj, tam, tam, tam. Tam to ja sobie zram. Ej, nie, przepraszam, że to być. O nie! Prawie to kupiłem. Ale to muszę kupić. Tak to. Tego 4 potrzebuję. Raz, dwa, trzy, cztery. Ojojoj, tego 3. Tego jedno na szczęście. A tego 5 co kupię. 5? Nie. 10. A tutaj jeszcze coś jest? No tak, to oczywiście ta chłodnica. Więc ja sobie trochę poczekam. Jeszcze żeby ją stworzyć, to ja pójdę już zrobić swój komputer i zaraz po nią wrócę. Dobra, wchodzimy i tutaj naciskamy i teraz nowy, tutaj, o ten, tak, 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 tak.
Pamięci. Aha. Teraz wentylatory. Ich kładę tylko ile się da. Tyle, ile się da ich kładę. O, już nie ma miejsca. No i teraz trzeba po chłodnicę iść, ale najpierw zobaczmy, jak ten komputer wygląda. O, ładny. No dobra, ale musimy iść po tą chłodnicę, bo już mamy pieniądze. Lecimy, lecimy, du, du. Tutaj jest. Tutaj. Kupuję. I biegnę do domu. Nie, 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 nie. Ja tutaj naciskam. I mam. Nazwa. Coś. Dobra, kładziemy komputer coś. Musimy iść po monitor, po wszystko. No teraz musimy iść. Co? Co? O, jest coś. Nieważne, skąd mam 20 milionów złota. Zaraz sprawdzę, ile to. O! 8 milionów na sekundę złota. I to? Czy to? A niech będzie to. I a teraz na najlepszą klawiaturę zbieram. Tu musi być wszystko najlepsze.
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Kupujemy tą klawiaturę. Teraz myszkę tą najlepszą. I czekamy. Robię przerwę. I jak uzbiera mi się, to do was wrócę, więc czekajcie. O, uzbierało się. Hej, i teraz kupujemy. Pyk. Kupiłem. To było z już kupiłem, monitor nie będę kupował najlepszego. Tylko tego kupię. Jeszcze jednego. Albo dobra. Kupię ich 10. Bo będzie mi potrzebne na inne. Teraz tylko na te słuchawki muszę uzbierać. Więc wrócę do was, jak uzbieram na te słuchawki. Dobra, już mam, kupuję. Teraz co? No nic. A tu, o. O. O, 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 to już nieważne. Dobra, jestem w bazie. Teraz do góry biegniemy. I do komputera. Monitor. Dobra. Mata. Mata je bomboklata. Mysz. Najlepsza oczywiście. Klawiatura taka. Słuchawki. Długie. Komputer. Słuchawki. A i wszystko mam. Skończę robić ten komputer. Ile teraz zarabiam? 15 milionów złota na sekundę. Na 15 sekund. O! Co jest? O, no dobra. No ale zrobię to wszystkie tam na górze. A na razie to jest możliwe.
Dobra. Gdzie jest... Dobrze, musimy zrobić kolejny komputer. Tutaj najlepszy. Kupuję. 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 A tego 4 potrzebuję. 4. Tego potrzebuję 3. Tego jedno. Tego nie wiem. Kupię 10. No to jedno. Idziemy do bazy. No tutaj idziemy. Dobra, to, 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 to i to. Pamięć, to, to, to. Karta graficzna. Teraz te wiatraczki. Okej, wkładamy. Dobra, nie ma miejsca. Teraz chłodnica. Dobra. I teraz idziemy do góry. Idziemy tu, ten komputer. Dobra. Dwa monitory. Mam coś jeszcze? Mam podkładkę. Słuchawki też mam. Klawiatura też mam. Myszkę też mam.
Dobra, skończyłem. No, one jest słabe to biurko. I ile teraz zarabiam? 26 milionów złotych na sekundę. To musi być mega dobre już. To zrobię najlepsze, jakie się da. Więc idziemy do sklepu. Ale zaraz zrobię najlepsze, jakie się da. Tylko najbardziej najlepsze, jakie się da. Więc najpierw musimy wziąć sobie komputer. A, sorry. Najpierw musimy wziąć sobie komputer. Zrobić. Okej. Ja tego bardzo dużo kupuję. Nie, o! Zero. No tego też. No potrzebny mi jest to, dlatego nieważne już po co. Oraz potrzebne. Dobra, mówię, że kupuję najlepsze jakieś da, to kupuję. Kupuję. O już mam tyle złoto. Uff, dobra. Raz, dwa. Kupiłem to. Kupiłem to. To jest już Robuxy, bo to premium. Premium, więc tego już nie kupię. Idę do swojej bazy, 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 idziemy. Lecimy. Okej.
Dobra. Nie, nie ma więcej pamięci. Karta graficzna. To są te wiatraki. To pokupowałem ich bardzo dużo, przyznajcie. Nie wiem, po co mi aż tyle, no ale chciałem sobie kupić. O, tych też. To jest najbardziej mocny Jirko, jakie w życiu widziałem. Te dwa monitory, mata, myszka, klawiatura i słuchawki. To wszystko. To wszystko. No dobra, no to skończyłem. I teraz wystarczy czekać, aż będę miał 5 bilionów. Po co mam robić? Dobra, no to ja sobie porobię tutaj wszystko. Tutaj wszystko tymi najlepszymi komputerami tutaj sobie wypełnię. No i wrócę do was, jak wypełnię to wszystko i powiem wam już też, jak zdobędę 5 bilionów. No więc co? Czekajcie. Dobra, już ja skończyłem, już wszystko zrobiłem tutaj. Mam wszędzie komputery i mam już 5 bilionów B. Więc kupujemy piwnicę. Kupiłem piwnicę i mam diamenty. Ej, co jest? Tutaj mogę wyopłacać sobie diamenty chyba. Co? Czemu to jest takie drogie? O, co? Dobra, robię to.
2 biliony. I sobie trochę poczekamy. Na 2 biliony już będziemy mieli. No i sobie kupimy dwa diamenty. Dwa. Co to kupić? Chcę kupić dwa diamenty. Czemu się nie da? Gra się zepsuła czy co? O. Kupiłem. Jo, czekaj, czekaj, czekaj. Ale teraz jedziemy sobie kupić te dwa diamenty. Nie wiem nawet, czy się da. Chyba nie. Raczej się nie da ulepszyć. Co ja gadam? No nie ma nic za dwa diamenty, naprawdę. No super. No nie ma nic za dwa diamenty. Nie, no nie ma, no. No to najtańsze to jest to, no. No co? Jak ja tyle mam uzbierać na to, no? Nie, no ja nie wiem. Ta gra jest po prostu za trudna, nie da się. Nie, no po prostu się nie da. Dobra, nieważne, zdobyliśmy do diamentów. No i po prostu zdobyliśmy już do diamentów. No i w kolejnym odcinku będzie więcej tej gry, jak chcecie. No a to by był koniec. To by był koniec tego odcinka. Już, no więc pa, pa, koniec.